Witam i zapraszam do obejrzenia krótkiej recenzji pierwszego tomu serii Pożeracze Nocy, która pojawiła się w ofercie wydawnictwa Non Stop Comics. Akcja albumu przynosi nas do współczesnego Nowego Jorku, gdzie bliźniacy Millie i Billy starają się wieść normalne życie, prowadząc restaurację hawajską. Ich życie osobiste i zawodowe jest jednak mocno chaotyczne i to głównie ze względu na posiadanie autorytarnej matki. Napięta rodzinna sytuacja staje się jeszcze bardziej skomplikowana, kiedy to rodzicielka zmusza ich do pomocy w sprzątaniu pewnego zrujnowanego domu. Bliźniacy nie spodziewają się tego, że opuszczona rezydencja ukrywa wiele swoich mrocznych sekretów, które potrafią być wielce niebezpieczne i przerażające. Autorka niemal pierwszych stron buduje tu gęstą atmosferę tajemnicy i grozy. Każda strona przesiąknięta jest tu mrokiem, który stopniowo odkrywa przed czytelnikiem nowe tajemnice. Horrorowe treści stanowią jądro zaserwowanej tu opowieści, ale nie są najważniejszym jej punktem. Scenarzystka umiejętnie balansuje bowiem pomiędzy momentami pełnymi napięcia, a bardziej refleksyjnymi scenami, pozwalając czytelnikowi lepiej poznać bohaterów i ich motywacje. Na pierwszy plan wysuwają się tu bowiem trudne rodzinne relacje. Opierając się między innymi na retrospekcjach z różnych epok, scenarzystka łączy oniryzm, emocjonalność i grozę, co naprawdę mocno urzeka odbiorcę. Zalety scenariusza nie mogłyby tutaj w pełni wybrzmieć, gdyby nie dobrana do tego odpowiednia oprawa graficzna. Rysunki Sany Takedy prezentują się wyśmienicie. Jej prace balansują pomiędzy uspokajającymi scenami domowymi, a koszmarnymi wizjami, co potrafi znacząco podsycić klimat komiksów w odpowiednich momentach. Pożeracze Nocy tom pierwszy to więc wyśmienity początek ciekawej, krótkiej horrorowej serii, która zdecydowanie powinna zwrócić uwagę fanów komiksów grozy. Po więcej komiksowych recenzji zapraszam na bloga Popkulturowy Kociołek.